Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Little Nightmares, na który was serdecznie zapraszam. No dobrze, moi drodzy, na dzień dobry powiem, że mam nadzieję, że już więcej naszego przyjaciela nie zobaczę. Z długimi rę- rękoma. No ale wszystkiego można się spodziewać. Zobaczymy, idziemy na razie dalej. I what next? What the fuck is this? What the f... Co to kuźwa buciory są? Co to kurwa jest? <laughs> O, oj, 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 o rety, ale dobre. Ale mam złe przeczucie bardzo. Słyszałem to? Hello? O kurde. No dobra. Chodź! Tu, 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 tu. Czy idziemy przed siebie? O mordo, co to kurwa jest? Dawaj, dawaj, dawaj! No wdrapuj się, nie, no co to było? <laughs> O Jezu, niesamowite. <laughs> Naprawdę, kurde, tego się nie spodziewałem. Co to za jozin z bazin? Potwór z bagien, normalnie, potwór z bagien. O rety. Dobra, zasuwaj, zapierdzielaj. A jak, a jak wejdę na walizkę, zrobisz mi coś, czy nie? Uuu. Aha, możesz mnie pocałować w nos. Dobra. Hyc. Dobra, łatwo. I co dalej? Aha, tu, o kurde, taki kawał drogi. Szmat drogi. Hej! Dobra, bawimy się w teraz. Kuźwa, ja stąd spieprzam. Wchodź do góry, wchodź do góry. Błagam cię, błagam cię, wchodź do góry. O w mordę. What the fuck was that? Holy shit. O, dobra. <laughs> O, o, rety. O, rety, tego to się nie spodziewałem. Ej, no ciebie, przyjacielu, to się nie spodziewałem. Co ty tu robisz? Spadaj stąd. Ej, nie, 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 nie. Odwal się, odwal się, odwal się, powiedziałem, odwal się. Mogę tu się schować? Nie, tu nie ma. Dupą się odwracam do ciebie. Wejdziesz? Nie. O nie. Nie. Proszę, nie. Serio? Proszę, nie. Nie znajdziesz mnie. To jest tylko moje plecy, to jest tylko moja dupa.
Piękne plecy mam, widzisz je tam, albo nie zobaczysz w dupę. O, minionek. <laughs> O, drugi. Okej. Hello? Where you go? Okej. U, spoko. Co tu mamy ciekawego? Buciory, buciory, więcej buciorów. Hmm. O, ej, co to było? Czy ja mam to przesunąć? Okej. Pewnie spadnę. O, no nic, no nic. Okej. Nie wiem, czego innego mogłem się spodziewać. Po takiej deseczce. Ale po co małpka tu jest potrzebna? Ej, minion. Ej, czy ta małpka nie będzie potrzebna do... Ej, to jest druga małpka. Czy one nie pomogą mi odwrócić jego uwagi? Okej. Tam jest trzecia małpka. Co jest? Coś tu jest ciekawego? Hello? No. O, ale tu jest ta. Hej, przyjacielu. Proszę, mam coś dla ciebie. Przytrzymaj. Ej, nie usłyszał tego, proszę bardzo. Dobra, ale laleczka z duszyczką poszła. Nasz przyjaciel jest tu. W takim razie... Kurde, ale jak tam wejść? Ej, czy ja mogę potem wejść? A, skubany! Aż ty! Dobra. Wypad. No nie piko, że będzie teraz pół godziny tu stał w jednym miejscu. Dobra, mam inny pomysł. Albo i nie. Idź sobie, idź, idź. Nie wyczułeś mnie? Całe szczęście. To rozumiem, że małpką mogę odwrócić twoją uwagę.
Okej. Do góry. Ups. To nie był dobry... <gasps> Dawaj, dawaj, spadaj stąd. Kurde, nie można będzie... Nie, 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 nie. Kuźwa, jak to blisko było. Czy wy to widzieliście? O rety. On ręk... On jeszcze gdzieś tam poszedł. O kurde. Ale jaką wysoko ręką sięgnął. Niesamowite. O jeny. No pięknie, dobra, wspinamy się do góry. O rety. Ależ zabawne to jest. Hello? Aha, jumping? No dobrze. Skoro tak mówisz, gro. O nie. Ja mam cię już po dziurki w nosie. Okej. I co teraz? Drzwi? Aha. Zegar poszedł. Ty mnie nie widzisz? Ha, ha. O nie, już wiem dlaczego. Nie! Oj, tu są dywany. Ja nie zwróciłem uwagi, ja muszę po dywanach. W momencie, kiedy ja wyskakuję na deski, on po deskach słyszy wszystko. Nie, no niedobrze. Po dywanie, po dywanie. Jeszcze raz. <laughs> O, rety. Dobra. Drzwi. Po dywanie, po dywanie. Okej. To było logiczne. Otwórz drzwi. Co jest? Okej. Dobra, spadamy. Nała. Kuła nała. O nie, o nie. I have bad feelings, naprawdę. Nie, nie. Ale fart. Ale fart. Serio. Uff. Ej, to był niesamowity fart. Sami przyznacie. O, rety, tego się nie spodziewałem. O, pianino, nice. Możemy zagrać na nim, czy nie? Ja chciałbym zagrać. Ej, można? O kurwa. Nie, to... To był wypadek przy pracy. Zdarza się, normalne.
Okej. To jest wybaczone. Jeszcze raz. Gdzie jesteśmy? A, na dole jesteśmy, okej. Dobra, wczołgaj się na górę. Dobrze, jeszcze raz. Chciałbym zagrać na pianinie. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. O nie. Hehehe. O, wyzwanie. Ha! Ej, to, to, to jest wyz... O kurwa, nie, to nie, to... Przez przypadek zrobiłem trofeum. Wyzwanie, wyzwanie trofeum. Piosenka Six, okej. Czyli co, Six, to jest twoja pioseneczka? <laughs> Latać tam i z powrotem? No nie, no logiczne, no oczywiście, że tak. Przecież tak głosi legenda, no. <laughs> O, rety. Jeszcze raz. Nie, no niesamowite, ale fajne, kurczę. Ja grać na gitarze nie potrafię, proszę, Six umie, jak pięknie. No i ja bym lepiej nie potrafił. Jeszcze raz. Ty, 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 ty. <laughs> Dobra. Pół żartem, pół serio. Ale kurde kozak, fajnie. Ty, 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 ty. Dobra, biegniemy. Hej jo. Czyli dalej do góry, powiadasz? No dobrze. Jaka biblioteka, książki spadają, nie? Kurde. O nie. <gasps> Ciii. Strasznie tu ponuro, ale widzieliście, co zrobiłem? Puściłem przycisk przez, przez moment i ona chciała skoczyć. O rety. To jest odruch, to jest odruch. Po dywanie. Zaś potrzebuję tego. Po dywanie. Kurde, on tu jest. Okej, książeczkę sobie bierze, w porządku. A my chyba na górę, nie? Chyba tak, bo tu... O nie, on tu dosięgnie. Ej. No nie, no on mnie zaraz złapie. No rzuć mu to.
Nie, tu mamy świeczuszkę. Save gry poproszę. Poproszę. Dziękuję. Czy ja mogę wyżej, czy nie? Nie. Dobra. Ale widzę, że małpka tu leży chyba. Czy mi się wydaje? <gasps> Ale bym spadł o mały włos. Mogę tu? Oho. Idziesz do małpki, czy nie? Idziesz do małpki. Nice. O nie. Nie, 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 nie. Ej, nie, nie. Nie, o ręką sięga tu. No nie, no nie, no jakim cudem. <laughs> Kurde, czy mam opierdolić te gałęzie? <laughs> O, rety, za długie ma te gałęzie, nie? Niesamowite. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. O kurde. W porządku. To zanim rzucę tą małpę... Oho. Zrobimy tak, tak? Rzuciłem ci tam coś, właśnie. Hehe. Chyba nie usłyszał teraz tego, nie? Mam taką nadzieję. Chyba nie, chyba się udało tym razem. Ale mamy to, proszę bardzo. Wejdzie tu, czy nie? Hmm. Mam odwrócić jego uwagę? No ej.
Okej, to było dobre. To jest świetne. On tu przyjdzie, nie? Powiedz mi, że tak. <laughs> Co ona robi? O, idzie, idzie. Wyczuje mnie, czy nie? O nie! Nie! Dałem ciała, dałem ciała. Okej, wyłączysz ten telewizor, czy nie? Ja wiem, że dałem ciała. Kurde, gdzie on jest? Pójdziesz wyłączyć telewizor, czy nie? Proszę, idź wyłączyć telewizor. Uff, ale fart. A już myślałem, że unlucky. O, save był tu. Chyba mnie nie słyszysz, nie? A telewizor jeszcze pogra przez chwilę. Proszę, chyba mnie nie słyszysz. Proszę. Ładnie, proszę. Bardzo ładnie. O nie. Chyba to usłyszał. Kręć, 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 korbką kręć, ile siły w rękach masz. O nie, o nie, wchodź do góry, wchodź. O kurde, nie, chyba nie doskoczę. Ale fart. O nie. Dawaj, dawaj, rozhuśtaj się, rozhuśtaj się. Bo jak ten przyjdzie rękę, zaraz mi... O nie. Dobra, nała. Uh. O kurde, <laughs> blisko było. Oho. Okej. O. Czy ja mogę to przeskoczyć? Czy ja tu zginę? Nie, no nie chcę próbować. Co tu mamy ciekawego? Okej, doskoczę. A nie, nie doskoczę. Hmm, coś tu muszę zrobić, tylko co? Tu nic nie widać. Aha, oko na drzwiach, okej. Wszystko widzące oko. To jest tu książeczka. Ej, czy ja mogę cię przesunąć? Ty, mogę. Sprób... Nie, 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 nie pozwalam, nie pozwalam. Okej. Jest dobrze. Jest dobrze. Tylko rozumiem, że muszę tak zrobić, żeby to nie dotknęło mnie. Jakiś dziwny, możliwy... Co jest?
Okej. Dobra, łatwo w sumie. Nie było większych problemów. Ale dobrze idzie, nice. Bez większych błędów, bez większych problemów na razie. Nie, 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 czekaj, co ty robisz? Nie, nie, skocz, złap. I pyk. Okej. What the fuck is this? Czy to kuźwa Resident Evil? Klony kuźwa ten? Wszystko możliwe w sumie, nie? Dobra, to chyba tego koleżki przyjaciela naszego nie ma. Oby, oby. <laughs> Żebym nie wykrakał zaraz. Bo już wcześniej wykrakałem, dlatego <laughs> muszę uważać na to, co mówię jednak. O, autosave. Dziękuję. <gasps> Holy shit. What the fuck is this? O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Oho. Może teraz? Udało się? Udało się? Uff. Niesamowite to jest. O rety. No dobra. Idziemy za szczurem? To idziemy. Idziemy to... What the fuck is this? Ej, on tu idzie. O nie. Nie. Czy ja muszę speedrun robić, czy mi się wydaje? Może tak być, faktycznie. Ale... Zamyśliłem się na chwilę, dlatego... Te, tego się dowiemy za moment. No nie no, znowu też... A nie, już jestem na dole, okej. Dobra, spadowa. Biegnij, Six, biegnij! Ile sił w nogach. Ej, kuźwa. Zdążyłem. Nała. Dobra. Ja pikole, o mały włos. Ej, nie, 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 nie. Ale nie mogłem się nigdzie schować, dlaczego?
No i co? Rozwali to się w końcu, czy nie? Zrezygnuję? Nie! Nie! Ej, nie! Dlaczego? Chyba, że... Hmm. A tam nie mogę nigdzie wejść. Kuźwa! Ej, nie wiem, naprawdę nie wiem. Zwątpiłem przez chwilę. Ajajajajaj. Chyba, że mam pomysł. Tylko po co... Mhm. Zabierz tą rękę. Proszę, zabierz tą rękę. Już? Okej, czy ja mogę to przesunąć? Nie mogę. Aj, niedobrze. Cholera. Ej, nie, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja pikole. O cholerę tu chodzi. Ej, ja nie mogę się z nim bawić. Nie wiadomo ile, no. Oj, oj, oj. Hmm. Kurde. Ej, to jest niesamowite. Co ja mam zrobić? Aj, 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 aj.
Wiecie co? Myślę, że tym oto akcentem sobie zakończę ten odcinek, bo sami widzicie, że ta zabawa nie ma najmniejszego sensu. Ja sobie, żeby nie tracić czasu na odcinek, ja sobie to ogarnę na spokojnie, akurat między odcinkami. A na ten moment wam, się z wami pożegnam, serdecznie podziękuję. O nie, o nie, o nie. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że bawicie się dobrze, równie dobrze, tak jak ja. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Ja wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!